No jesteśmy już prawie że w najniższej części tego wąwozu, nie patrząc tam na dole, bo tam już mamy pochylnię, która z wąwozem nie ma nic wspólnego. Ostańce skalne dochodzą do dwudziestego piątego metra wysokości. Mamy też takie igły skalne przed sobą, niczym maczuga Herkulesa w Dolinie Prądnika. A jaskinia pod okapem, właśnie tu jest ten okap, pokażę go ręką dokładnie w tym miejscu, znajduje się w szczelina tej ściany skalnej. Otwory wlotowe na dole są trzy, a końcowy znajduje się u samej góry. Tak wspomniałem, obieg pionowy. Dla bezpieczeństwa pokonujemy go z liną. No, witam wszystkich serdecznie. Jesteśmy dziś na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Zwiedzimy rezerwat przyrody Pazurek, który się tutaj znajduje. Tutaj mamy przed nami, jak widać, te samochody, drogę Olkusz-Wolbrom, a zaparkować samochodem można sobie właśnie na tym parkingu, który tu znajduje się za nami. Jest bezpłatny. Dochodzimy do tej drogi, przechodzimy na drugą stronę, a tam ścieżki dydaktyczne doprowadzą nas w ciekawe miejsca.
Znowu przyjechaliśmy po
No, wspominałem o tej drodze. Przy tej drodze jest taka tablica edukacyjna. Proszę sobie zobaczcie. Skały zubowe, skały cisowe. No i ścieżka dydaktyczna koloru zielonego, jak i czerwonego, ponumerowana numerycznie. No, wchodzimy powoli do rezerwatu przyrody, który został utworzony w dwa tysiące ósmym roku, a ma on powierzchnię sto osiemdziesiąt siedem z groszami hektarów. Jest to obszar Natura dwa tysiące, tak jak tutaj piszę, między innymi znajdują się tu chronione rośliny, no między innymi drzewa, buczyna i bardzo dużo storczyków i wszelkiego typu innego kwiatostanu. Znajduje się tu również jaskinia, a właściwie i dwie. No pokażę wam je na miejscu, no i coś tam o nich opowiem.
No mamy dzisiaj trzydziestego lipiec, powiem Wam, dwa tysiące dwudziesty drugi rok, godzina dziewiąta rano. No wczoraj przeszła w tych okolicach i w ogóle nad Polską przechodzi front bardzo silnych opadów, dlatego do rezerwatu wchodzę i no nie ma, nie ma tu turystów, nie ma nikogo. No pogoda pewnie odstraszyła. No rezerwat Pazurek, no to dawniej stara prapuszcza, jakby nie było, w okolicach Olkusza. No z kuli tego, że powiem Wam, jestem speleologiem, no może już tak nieaktywnym jak dawniej. Dawno, dawno temu, nie pamiętam dokładnie kiedy to było, z ekipą ze Speleoklubu Dąbrowa Górnicza i nie tylko, wędrowałem po tych terenach właśnie, penetrując jaskinie. Przychodziło się tutaj no, z samego Olkusza, prawie że z centrum na nogach. No kawałek jest, z plecakiem na plecach, ale było się wtedy młodym, zapartym. Wiadomo, nie było samochodów, głównie kursowały autobusy, P K S-y. No a my na wstępie wędrujemy sobie szlakiem dydaktycznym takiego niebieskiego koloru, który tutaj jest na tej buczynie wskazany, wymalowany. No jak wcześniej wspomniałem, no buczyna tutaj dominuje, tak? Ale powiem Wam, no zdarzają się też i świerki. Jeden z nich właśnie ten tutaj przede mną, no okazałych rozmiarów. No wychodzimy z lasu, powiem Wam, zrobiło się trochę jaśniej. Taka przecinka, tam było tak mroczno, w ogóle niebo jest niesamowicie zachmurzone. No niebawem zapowiadają bardzo silne opady deszczu. Mam nadzieję, że mnie nie umoczy, że pokażę Wam ten rezerwat, zachęcę do odwiedzin. Zobaczcie, jak się ściemniło. No i pokażę Wam, dlaczego warto odwiedzić ten rezerwat. No ja go uwielbiam. Dobra, ruszamy dalej. A tutaj pomalutku w oddali pokazują się jurajskie ostańce, ale o nich będzie później i później też tam sobie przejdziemy. Dochodzimy do tego rozwidlenia. No przeczuwam, co to jest, ale dla upewnienia podejdziemy do tej tabliczki. Tak jest. Pokazane są tutaj te ścieżki dydaktyczne.
Razem z opisami, które widzieli żeśmy na wstępie, zaczynając naszą wycieczkę. Ta droga w tamtą prowadzi do Jaroszowca, do dworca P K P, a my podążamy tam. No tak podążamy sobie, druga tablica, właściwie druga tablica z numerem jeden, zerknijcie na to, numer jeden. Patrzymy na tej mapce, gdzie my dokładnie jesteśmy. Tak, numer jeden znajduje się tutaj. My podążamy teraz do Zubowych Skał i zrobimy sobie taką pętlę. Skończymy na Cisowych i wejdziemy do drogi i pójdziemy z powrotem na parking, wrócimy do domu. No, występuje tu żywiec dziewięciolistny, tak jak tutaj piszę. No, kokorycz pusta, zawilec gajowy, ale wiadomo, to jest roślinność wczesnowiosenna i tym podobnie. Dobra, a my ruszamy taką wąską ścieżką. Powiem wam, przez lata ona naprawdę w ogóle się nie zmieniła. Jest taka, jaka była dawniej. I ta rura, z tego co pamiętam, to jest stary odwiert w poszukiwaniu jakichś no, minerałów najprawdopodobniej, złóż mineralnych i tym podobnie. No, przez lata i zobaczcie, jaki stan odwiertu. No, nadal w świetnym stanie. Dobra, a my zasuwamy dalej, bo powiem wam, tak jak wcześniej wspomniałem, to pogoda może narobić nam psikusa. Zapowiadają silne deszcze, a jest tak parno, no, że grozi to też silną burzą. A ja nie wziąłem z sobą żadnej peleryny ani kurtki. No to pędzimy, pędzimy, że tak powiem, do przodu. No zapraszam różnie, również w te okolice zimą, naprawdę zimową porą. Nie ma tutaj szaty roślinnej takiej, tych liści na drzewach, o, głównie tego. A cały teren wygląda wtedy niesamowicie, niesamowicie, że tak powiem. No to mój odbiór, ale zapraszam, jeszcze raz powiem to serdecznie zimą w te tereny do rezerwatu Pazurek. A my idziemy teraz do kolejnej tabliczki dydaktycznej. No powiem wam, trochę się ssapałem. Podejście jest. Jurajskie Ostańce przed nami, czyli Zubowa Góra. No tabliczka numer trzy, a właściwie to jest nasza, no trzy, a piszę tutaj dwa. Widzieli żeśmy już po prostu inne. A tutaj znowu opisana roślinność, która tutaj występuje, między innymi orlik pospolity, groszek wiosenny i tak dalej. No i grzyby, oczywiście kanie, też je tutaj widziałem. No ten teren obfituje właśnie w pęknięcia tektoniczne tego typu. Jedno z nich jest przed nami, a w tych pęknięciach tektonicznych występują tutaj właśnie jaskinie.
jako krasowych, no niestety tutaj nie ma. No kolejne z takich pęknięć tektonicznych wygląda jak wąwóz. Wchodzimy prosto do niego, a przed nami zubowe skały. Zubowe skały, które wyłaniają się przed nami. Zobaczycie z drugiej strony, jakie te oskańce są po prostu wysokie. Dochodzą do dwudziestu pięciu metrów wysokości. No, znajduje się tutaj jaskinia, która liczy sobie sześćdziesiąt siedem metrów yy, długości, no, z deniwelacją dochodzącą prawie do siedemnastu metrów, czyli patrząc od zera, otworu najwyższego do najniższego. No, można ją pokonać bez problemu, bez liny, ale i z liną dla bezpieczeństwa. No, jaskinia znajduje, zna-, nazywa się tutaj no, pod okapem, choć nazw swoich, szczerze mówiąc, no ma kilka. Ja używam akurat takiej. Tutaj mamy schronisko, nie pamiętam nazwy, ale było eksplorowane w latach dwutysięcznych przez pewien speleoklub. Nie będę tutaj robił reklamy. No popatrzcie, nie trzeba jechać do Ojczyńskiego Parku Narodowego, wystarczy znaleźć się w okolicach Olkusza i popatrzcie, jesteśmy w skalnym mieście. No jesteśmy już prawie że w najniższej części tego wąwozu, nie patrząc tam na dole, bo tam już mamy pochylnię, która z wąwozem nie ma nic wspólnego. Ostańce skalne dochodzą do dwudziestego piątego metra wysokości. Mamy też takie igły skalne przed sobą, niczym maczuga Herkulesa w Dolinie Prądnika. A jaskinia pod okapem, właśnie tu jest ten okap, pokażę go ręką dokładnie w tym miejscu, znajduje się w szczelina tej ściany skalnej. Otwory wlotowe na dole są trzy, a końcowy znajduje się u samej góry. Tak wspomniałem, obiekt pionowy. Dla bezpieczeństwa pokonujemy go z liną. No w tych ostańcach również występują, właściwie występują, znajdują się drogi wspinaczkowe. Można zauważyć to gołym okiem, patrząc na ściany i przeloty w ścianach, które świecą się w kolorze srebrnym. A my sobie teraz zejdziemy. Tutaj dawniej były schódki, no nadal, nadal zachowane w stanie idealnym. Przejdziemy sobie taką bramą skalną tam w dół, żeby szlakiem dydaktycznym skręcić mocno w prawo, no i podążać dalej.
Małe Teplice w Polsce. No jeszcze raz w oddali Zubowa Góra, Zubowe Skały, jakby to ująć, to co jest tam po prawej stronie za nami. No opuszczamy ten teren. No i dalej ruszamy przed siebie. No przed momentem zaczęło padać, postraszyło, po liściach było słychać. No było to chyba ostrzeżenie przed deszczem, ale my podążamy do przodu. Myślę, że deszcz dopiero ruszy, jak my będziemy już w samochodzie na miejscu po zwiedzaniu tej okolicy. No w najbliższych okolicach rezerwatu Pazurek znajduje się również jaskinia w Dąbrowie, na wzgórzu zwanym właśnie Dąbrowa. Ale dzisiaj nie będziemy w to miejsce szli. No powoli zbliżamy się do Cisowych Skał, Cisowej Góry, która jest tutaj po lewej. Zatoczymy szlakiem dydaktycznym taką pętlę, no i pójdziemy w tamte okolice. Taka ciekawostka na szlaku. Zerknijcie, jaka ta huba jest wielka, spadła z któregoś z tych drzew, które rosną nieopodal. Na drzewach występują oprócz huby jeszcze takie drzewa, takie grzyby, które tutaj widzimy. Tutaj huba odszczelona na pół, nie wiadomo z jakiej przyczyny. Nie pokazywałem po kolei. Tu mamy numer dwanaście. Sporo tablic zostało minięte, ale celowo. A przed nami z lewej Cisowa Góra, Cisowe Skały. Tak jak wcześniej wspomniałem, te okolice to pęknięcia tektoniczne. Jedno z nich pokaźnych rozmiarów kontynuuje się tam do przodu. No popatrzcie sami na tą szczelinę. Przed chwilą stałem tutaj na dole, pokazywałem ją z dołu, a ona kontynuuje się tam dalej. Kolejne takie pęknięcie, a właściwie nieco mniejsze, znajduje się po drugiej stronie wzgórza. Pokażę wam to. Jest tam jaskinia Omszała Studnia głębokości dziesięć metrów, a długości czterdzieści jeden, jeden metrów.
No oczywiście do zwiedzania tej jaskini potrzebna jest lina. No jestem już po drugiej stronie, na samym końcu tej szczeliny, którą Wam cały czas pokazuję. Tak to mniej więcej wygląda. Najprawdopodobniej znajduje się gdzieś tam w jej części, ale zanim Wam to powiem, popatrzcie, następny kwiatuszek, który jest pod ochroną i występuje tu w rezerwacie. No, wspomniałem, że najprawdopodobniej w jej dolnej części, niedostępnej obecnie dla człowieka, no, znajduje się jakaś tektoniczna jaskinia. No, przeczuwam, że za ileś tam lat eksploratorzy, speleolodzy właściwie, po uzyskaniu zgody dostaną się do jej wnętrza. A my podejdziemy teraz do omszałej studni, właściwie otworu tej jaskini. Miałem tu taką przygodę około trzydziestu lat temu pod tym otworem tej jaskini. Byłem tu zimą z grupą speleologów. Z pośpiechu przed potężną śnieżycą, burzą śnieżną, bo było to zimą, zostawiłem oświetlenie czołowe przy samym otworze. No, wracając na to miejsce tydzień po, no zima nadal trwała. Pokażę Wam zaraz, w którym miejscu dokładnie moje oświetlenie czołowe znalazłem. Nie było w ogóle uszkodzone, ale zamrożone i zasypane bardzo mocno śniegiem. A dokładnie leżało w tym miejscu. Po wyciągnięciu z lodu i śniegu czołówka nadal świeciła, bateria trzymała dobrze. A tutaj otwór wlotowy do omszałej studni. Tak jak wspomniałem, potrzebna lina, dziesięć metrów zjazdu. No i polecam to głównie speleologom. No, opuszczamy Cisowe skałki, Cisową Górę. Kierujemy się w kierunku parkingu, z którego zaczęliśmy naszej, naszą dzisiejszą wycieczkę. No i tam będzie po prostu koniec i wracamy do domu. A jeszcze zanim tam dotrzemy, po drodze pewnie Wam coś ciekawego pokażę. No tak, wspomniałem, że coś Wam pokażę, jeżeli napotkam po drodze. Zobaczcie, stara buczyna, no roztrzaskana przez wichurę. No i następne grzyby, które na niej występują.
No ja powoli będę kończył mój materiał z okolic Olkusza, z rezerwatu Pazurek, który zostaje za moimi plecami. No jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, za co serdecznie dziękuję. No zapraszam do moich archiwalnych materiałów, które już nakręciłem na kanale. I zapraszam również do filmów, które niebawem powstaną na kanale. Praktycznie nakręcam coś co weekend. No do usłyszenia. Skąd? Z rezerwatu Pazurek, który znajduje się tam za nami.